Cześć wszystkim, mam na imię Wiktoria i witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na wspólny shopping do Pepco. Tym razem było bardzo dużo nowych, ciekawych i kolorowych rzeczy. Oczywiście pokażę Wam moje zakupy. Również zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ filmiki z tej serii będą pojawiać się regularnie, więc nie przedłużam i zaczynamy. Na początku zerkniemy na dział kuchenny i tutaj mamy naprawdę duży wybór różnych nowości. Właśnie zamierzam się kupić kostki do chłodzenia napojów. Jeżeli macie te kostki z Pepco, to dajcie znać w komentarzach, jak u Was się sprawdzają. Bardzo mi się spodobały te ściereczki z motywem arbuza. Jeżeli oglądacie moje filmiki, to już wiecie, że ja mam dużo ściereczek z Pepco i jestem z nich bardzo zadowolona. A tutaj mamy bardzo ciekawy gadżet do przechowywania przypraw. Ten plastikowy słoik z kranikiem jest bardzo uroczy. Na półkach Pepco było bardzo dużo rzeczy z barwionego szkła.
Za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć w Pepco możemy kupić bardzo fajne letnie owocowe podkładki. Dalej mamy akcesoria plażowe. W Pepco był naprawdę spory wybór ręczników plażowych w wielu wersjach kolorystycznych. Te zestawy pojemniczków do przechowywania kosmetyków są bardzo urocze.
I teraz przechodzimy do moich zakupów. Na samym początku pokażę Wam oto taką tortownicę. Tak właśnie ona się prezentuje. Ta tortownica ma fakturowane, wyjmowane dno. Myślę, że będzie idealnie się sprawdzać do pieczenia różnych ciast i tortów. Niestety nie można jej myć w zmywarce, ale to mi nie przeszkadza, ponieważ nie będę jej używać na co dzień. I cena tej tortownicy to dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I kolejny zakup do mojego domu to właśnie oto taka ściągaczka do wody, do kabiny prysznicowej. Jest bardzo precyzyjna, zapobiega bardzo fajnie powstaniu osadu wapiennego lub różnych zacieków. Ja akurat w domu mam problem z bardzo twardą wodą, więc taki gadżet u mnie jest po prostu niezbędny i cena tej ściągaczki to dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I ostatnią rzecz, którą kupiłam w Pepco, to jest właśnie oto taki mini wiatraczek, tak on się prezentuje. Kupiłam go za niecałe pięć złotych, jeszcze go nie otwierałam, ponieważ muszę dokupić dwie baterie. Jeżeli macie go i używacie, to koniecznie napiszcie w komentarzach, jak on u Was się sprawdza. I to już było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!